Siemano, kupiłem takiego oto dwusuwa do remontu. Ja pierdzielę. Jak tak teraz patrzę na niego, to nie wiem, czy to był dobry pomysł. Już tu nie chodzi o pieniądze, nie, ale y, trochę roboty przy tym więcej niż sądziłem, jak tak się przyjrzeć. Widziałem tylko raz w życiu gorzej zachowany skuter jak ten. I stoi tam w garażu. Dobra, teraz ktoś zapyta może, po co mi ten skuter. No, wziąłem go ogólnie na handel, ale ten, biorąc pod uwagę, y, że tak powiem, koszt naprawy, to pewnie wyjdzie, że będzie służył może do upalania zimą. W sumie na dwa skutery wyjazd. Jeden zatopiony, drugi, drugi spalony. Kurde, jeszcze wrzucaliśmy ten skuter, to kluczyk wyłamałem. Ja pierdzielę. Dobrze, że się nie ułamał chociaż. Zestaw części. Co tu jest? Jakiś pokrowiec, w którym powinny być klucze. Ej, coś jest, może jakiś korek. No bo co tu może być, kurwa? Strach się ten, o. Widziałem, że czegoś tu brakuje. Kurde, to chyba tu. Dobra. To coś jest. Ogólnie to co? Ja to ten dozownik to bym raczej wywalił. Bo pewnie on nie działa, skoro skuter się zaraz zatarł. Ciekawe jeszcze, co tu za olej jest. Miksol pewno. To to też od razu wyrzucić będzie można, bo... Co tu jeszcze jest? Spray do lakierowania sprzętu. Kurde, nie widziałem, ten skuter malowany był tyle razy. On miał chyba wszystkie kolory tęczy. A, to jakaś osłona. Dobra, później na spokojnie się zobaczy, jak to było. Świeca, ale to chyba nie jest od tego skutera. Rajciuniu, co to, co to jest? Mogłoby służyć jako crash pad, crash pad do G S X R. Śrubek trochę tu patrzę jest. O, jakaś seta. No dobra, powiem wam tak. Będzie co robić przy tym. Na razie musi poczekać na swoją kolej. Pewnie się spodziewaliście trochę innego dwusuwa. No ale tak to jest, jak się jedzie kupować sprzęta po trzech setach i trzech browarach. Zawsze mogło być gorzej. Sporo osób myślało, że kupiłem od cienkiego dwusuwa. Nie no, wszystko w swoim czasie. Dajcie tylko czas swojego ogarnę. Dzisiaj powinna już okleina przyjść do K T M, a przyszedł Przyszły stojaki do G S X R-a. Kurde, jak to wszystko ruszy, te motorki tutaj, ja pierdzielę. Przecież ja to się boję, co to będzie. A na pewno się coś będzie działo. Najbardziej dwie rzeczy, które mnie w tym skuterze zdziwiły. Ruszam kołem, nie, bo zdejmowaliśmy koło, bo nie mieścił się do Wolwiacza Kipra. I patrzę, luz jest, no to luz na główce ramy. Patrzę, lagi nieprzykręcone, no dobra, to jeszcze nie problem. Patrzę, dwa gwinty śrub wystają, znaczy albo jeden gwint, no dobra, to już pomińmy fakt. Jednej śruby nie ma od lagi, a druga jest urwana. Będąc nastawionym tylko na wymianę cylindra i tłoka, to już jest mały problem. E, dwa. Nie widziałem, że tu taka dziura jest wyjebana na boku. Jeszcze zespawać to tak, ale tu spore, sporego kawałka brakuje. No powiem wam, te skutery w miarę dobre ceny trzymają. Ogólnie widziałem, jest jeden na Olixie za tysiąc dwieście, ale żeby ten był tyle warty, to tutaj trzeba będzie pewnie ze czterysta złotych władować. Jak nie więcej. No właśnie na tym, na Olixie widziałem czerwonego, to był pewnie taki sam jak ten. Ten to był czerwony, czarny, zielony, może i różowy nawet. No wam powiem, jak na tyle malowań, to te plastiki to nie jest jakaś chińszczyzna taka, bo patrzę, że nie są nawet i połamane specjalnie. Widziało się gorsze. Jednak w tych markowych to nie dziwota, że te plastiki same jakieś w lepszym stanie to z siedemset złotych kosztują. Tu macie skąd ten skuter pochodzi. Ogólnie to myślałem, że on jest zarejestrowany w Polsce na kogoś. No w sumie to i tak nie jest problem. Przynajmniej ubezpieczenia nie będzie trzeba płacić na razie. No nieźle, nieźle, kurde. Powiem wam, że gdzie ja miałem oczy, że ja to kupowałem. <laughs> Dobra, siemano. Do następnego odcinka.